Witam serdecznie. Jako że już do świąt zostało niewiele czasu, to podaję program na najbliższą Wielkanoc i ten okres przedwielkanocny. Także mamy i Wielki Czwartek, Wielki Piątek. Trzeba wpisać, bo tu tego nie ma. Kościół Iglesia San Lorenzo Benirredrà. Bo Benirredrà to jest jakby miasteczko przed Hiszpanią. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, mamy potem Wielka Sobota, to uczestniczymy razem z mieszkańcami tutejszymi, jako tylko dodatek, nie? I niedziela to już mamy normalnie o 12 i poniedziałek wielkanocny mamy też normalnie o 12. Także zapraszamy. Jeszcze do tego dojdzie droga krzyżowa, która tu będzie dla mieszkańców Gandii, ale to jest w trakcie załatwiania i to będzie w przyszłym tygodniu. I co jest bardzo ważne, za tydzień jest niedziela palmowa. To msza będzie normalnie o 12, ale zapraszam wszystkich, jest wieczorem droga krzyżowa na żywo w dzielnicy Santa Ana. Super rzecz, warto przyjść. No i co ważne, co już powtarzałem na filmikach, w Hiszpanii to już od poniedziałku po niedzieli palmowej i już do samej Wielkanocy mamy same procesje. Zawsze gdzieś są jakieś procesje, tego idzie taka ilość, że warto najlepiej wejść programa procesjon, coś wpisać w internet i to wszystko wyskoczy. Także zapraszamy, najważniejsze, żebyście sobie ten program zapisali. Kto będzie mógł przyjść, zapraszamy, będzie się święcenie pokarmów. Także mamy palmy, tutaj teraz są, niewiele ich zostało, ale można przyjść sobie kupić tam za euro, a jest już mała palemka. Także pozdrawiam.